Cześć, witam ponownie na moim kanale. W moje ręce bezpośrednio od firmy huepar trafił kolejny gadżet do testów. Tym razem jest to laser cztery D, który zapowiada się bardzo ciekawie. Zapraszam na test. No dobrze, a więc mamy laser, laser cztery D, tak zwany od firmy huepar, model S zero cztery C G łamane na C R. I tutaj od razu cena. Widziałem na Allegro oficjalny profil firmy huepar wystawia ten laser za około siedemset pięćdziesiąt złotych. Co, zanim przejdziemy do lasera, wydaje mi się dobrą ceną, nawet bardzo dobrą, biorąc pod uwagę wyposażenie. No i propos wyposażenia, zobaczmy sobie, jak wygląda. Jak widzicie, laser przychodzi w solidnej, e, plastikowej walizeczce. No i mamy tutaj pełno pianki, tutaj pianka taka z wytłoczeniem specjalnym, a tutaj z powycinanym miejscem na każde akcesoria. Zanim przejdziemy typowo do lasera, przejdźmy sobie do opisania, e, tego, co dostajemy w środku, jakie są akcesoria. E, troszkę tego jest, więc postaram się dosyć to sprężnie, prężnie zrobić. Słuchajcie, pierwsze co, to mamy taką fajną platformę, gdzie możemy sobie regulować wysokość. Bardzo fajna sprawa, ponieważ często jak stawiamy gdzieś laser, stawiamy go deseczka, druga deska, trzecia deska, za dużo, jedną ściągamy i tak kombinujemy. Tutaj mamy taką platformę i sobie możemy fajnie dostosować wysokość. Kolejna sprawa, taka podstawowa płytka, gdzie oczywiście możemy ją sobie przykręcić gdzieś, czy to do płyty O S B, czy do jakiejś belki i oczywiście na tym wieszaku przymagnesować laser. Kolejna płytka, standardowe wyposażenie tego typu laserów, oczywiście z tyłu nóżka i oczywiście na górze magnes, co oczywi-, co oczywiście, już trzeci raz mówię oczywiście, co się szczególnie przydaje do sufitów podwieszanych. I teraz tak, przejdźmy do kwestii zasilania. W zestawie otrzymujemy dedykowany akumulator o pojemności dwa tysiące siedemset miliamperów, przepraszam, dwa tysiące sześćset miliamperów. I teraz tak, aku-, na tym akumulatorze laser ze wszystkimi odpalonymi wiązkami według, e, instrukcji będzie pracować nam około pięciu godzin. Natomiast co bardzo fajne, mamy w zestawie też taki koszyczek i cztery baterie R sześć, czyli klasyczne, e, paluszki, dzięki czemu możemy sobie odpalić laser też na tych bateriach. Jak widzicie, ten koszyczek jest troszeczkę większy od, y, akumulatora dedykowanego, jednak oczywiście tutaj to wszystko jest, y, przewidziane, ponieważ jak włożymy, y, dedykowany akumulator, no to zobaczcie, że tak naprawdę tutaj jeszcze zostaje nam takie miejsce, wycięcie. Po to jest to większe, żeby właśnie ten koszyczek z akumulatorkami zwykłymi, czy też zwykłymi bateriami, nie akumulatorkami nam pasował. Bardzo fajna sprawa, ponieważ tak, na akumulatorze mamy, e, no, dłuższy czas pracy, możemy go sobie ładować, nie musimy wydawać, e, pieniędzy na baterię, ale jeżeli gdzieś jesteśmy w pracy lub laser dłużej leżał nieużywany, nie jesteśmy przygotowani, nie mamy naładowanego akumulatora, to możemy sobie oczywiście nawet ze zwykłego pilota czy gdzieś w kiosku kupić baterię i dalej pracować. Zostajemy na chwilę przy, e, kwestii zasilania. W zestawie ładowarka z kablem, wszystko mamy w zestawie, nic nie musimy dokupywać, nie musimy pożyczać od naszych smartfonów i co bardzo fajne, wtyk U S B C, czyli jeżeli mamy smartfony, No pomijając system iOS, e, produkty Apple'a, to chyba teraz najpopularniejszy wtyk, także bardzo fajna sprawa. I teraz jak możemy ładować e, załączony akumulator? Jak widzicie, akumulator ma tutaj wycięcie do bezpośredniego ładowania. Ja sobie tylko podłączę e, tą ładowareczkę do sieci. No i co? Podłączamy kabelek bezpośrednio do ładowarki i jak widzicie w akumulatorze jest wbudowana dioda, która sygnalizuje nam proces ładowania. Oprócz tego nie musimy tak naprawdę nawet wyciągać akumulatora, ponieważ jeżeli mamy akumulator w urządzeniu, ja sobie tutaj to wszystko włożę z tej strony. Tutaj mamy wejście U S B C i tą samą wtyczkę, oczywiście tą samą ładowarkę podłączamy sobie bezpośrednio do ładowania i też wtedy nam się sprzęt ładuje, co już tutaj sygnalizuje nam na wyświetlaczu. Dodatkowo jeszcze jedna sprawa, jak już jesteśmy przy tym całym zasilaniu, wyciągam akumulator, jak widzicie w środku nie ma żadnego zasilania. Jesteśmy podłączeni do sieci przez ładowarkę. Mamy ikonkę, że brak akumulatora i spróbujmy sobie odpalić raz laser, czy laser działa na samym zasilaniu. Działa. Kolejnym akcesoriem jest oczywiście pilot zdalnego sterowania. Laser wyposażony jest w Bluetooth. Oprócz pilota możemy też korzystać z aplikacji. Pilot również posiada wbudowany akumulator. Z boku gniazdo U S B C. Podłączamy ładowarkę z zestawu i pilot się nam ładuje. No i przechodzimy tak naprawdę do ostatniego akcesoria z zestawu, według mnie chyba tak naprawdę najważniejszego, czyli całego tego uchwytu. Bardzo, ale to bardzo fajnie rozwiązanego. Myślę, że ten uchwyt często będzie tak naprawdę zauważalną, e, tworzył przewagę, jeśli chodzi o porównanie do innych laserów, ale po kolei zobaczmy sobie, co, tutaj, co, co my tutaj mamy. Uchwyt oczywiście, który, do którego mocujemy e, laser na gwint, no i z tyłu standardowo magnesy trzy, wyglądają skromnie, ale uwierzcie mi, są bardzo mocne, bardzo silne, naprawdę ciężko jest je oderwać. I teraz tak, po kolei. Zobaczcie, ile mamy tutaj w ogóle pokrętłeł, pokręteł różnego rodzaju. Oczywiście mamy tutaj też miarki. I teraz tak, może po kolei. Tutaj pierwsze pokrętło, które mamy z funkcją blokady, gdzie regulujemy położenie lasera góra-dół. Dlatego też tutaj jest blokada, żeby nam laser sam podczas pracy nie zjechał. I zobaczcie, oczywiście pokrętłem regulujemy sobie laser góra-dół. Zablokuję to sobie z powrotem. I teraz co my mamy dalej? Przejdźmy może do takiego widoku, żeby to lepiej było widać. Tutaj, zobaczcie, tym tak naprawdę kręcę tą podstawą i laser wtedy obkręcam dookoła. Zobaczcie, jak, jak ja kręcę i jak delikatne te ruchy ta podstawa wykonuje, dzięki czemu te ustawienie może być naprawdę bardzo precyzyjne. Kolejne pokrętełko mamy tutaj, które jest bardzo fajne. Wtedy cała ta platforma wychyla się w lewo lub w prawo, zobaczcie.
I ostatnie pokrętło tutaj. Oczywiście wtedy laser nam wysuwa się do przodu bądź do tyłu. Tutaj jeszcze miejsce, gdzie możemy zahaczyć o jakiś hak, o jakiś wkręt. No i od tyłu, od dołu, przepraszam, dwa rozmiary gwintów do zamocowania tego uchwytu na statywie. No i dobra, przejdźmy już do naszego bohatera, czyli samego lasera. Laser czterowiązkowy, laser o klasie odporności I P pięćdziesiąt cztery, dzięki czemu jest odporny na kurz, zachlapanie. Laser bardzo solidnie wykonany, ogumowany, to co pierwsze mi się rzuciło właśnie w oczy. Tutaj wiązki laserowe obudowane są metalem, także jest to solidnie. Słuchajcie, ogólnie oglądałem na YouTubie u innego twórcy test tego lasera, drop test, jeżeli, jak on go zrzucał ze statywu. Powiem wam, ja się nie odważyłem jeszcze tego zrobić, no bo też chciałem, <laughs> wiecie, zawsze mogło się coś uszkodzić, a chciałem mieć e, o czym nagrać film, jakby nie było. I widziałem, jak zrzucał ze statywu, e, miał laser na statywie, popychał statyw i wtedy laser uderzał centralnie tym metalem o beton i robił to chyba z trzech wysokości. Wytrzymał wszystkie, na najwyższa to była dwa metry. Nic się laserowi nie stało, gdzie widziałem tam jakaś troszeczkę tańsza konkurencja się rozsypała, bo miała te osłonki plastikowe. Dobra, słuchajcie, laser, tak jak mówię, bardzo solidnie wykonany. Jest to taka faktura jakby takiej gumy, czuć, że to jest takie jakby ogumowane. E, bardzo fajny plastik. I teraz tak, jedna wiązka, druga wiązka, trzecia wiązka i tutaj od dołu czwarta wiązka. Dodatkowo mamy wyświetlacz. No i to co? Tak naprawdę odpalimy sobie laser, pokażę, jak pracuje. Odpalanie lasera. Tutaj przesuwamy tak naprawdę przełącznik i laser jest gotowy do pracy. On już jest w trybie poziomowania, co widać tam gdzieś na ścianie, jak pływają fajnie linie. I teraz tak, jak go wyłączamy? No tak samo. Często jest w laserach tak, że odpalamy laser, on jest w trybie e, samopoziomowania. Trzeba wyłączyć tryb poziomowania, żeby zablokować dla bezpieczeństwa wahadełka i dopiero go wyłączyć. Tutaj jest to troszeczkę inaczej rozwiązane. Zawsze odpalamy laser w trybie poziomowania i tak naprawdę tryb zablokowanych tych e, wahadełek jest właśnie tutaj, gdzie się wyłącza laser. W tym miejscu. Więc pytacie tak naprawdę, jak włączyć laser e, w tym trybie zablokowanych. Tak naprawdę wtedy laser zostawiamy na tej pozycji, a przytrzymujemy tutaj środkowy przycisk. I teraz laser nam się odpalił na zablokowanych wahadłach. I od razu pierwsza ważna rzecz, ponieważ obejrzałem sobie kilka e, testów tańszych laserów, też testów zagranicznych twórców, gdzie ten laser był porównywany i chociażby zauważyłem w tańszych laserach, w tańszej konkurencji, że przy zablokowanych teoretycznie e, żyroskopach tak naprawdę one ciągle pracowały. Ciągle był jakiś ruch. Tutaj tego nie ma. Wahadła są, widać, że solidnie zablokowane, nic nie pływa, nic nie pracuje, nic nie słychać. W tych tańszych, jeżeli ktoś potrząsł tym laserem, to wszystko w, ciągle pracowało. Oczywiście laser standardowy, jak każdy laser nam teraz co chwilę mruga, żeby nas za, e, poinformować nas, że jesteśmy w trybie z zablokowanym żyroskopem. Dobra, e, zobaczmy sobie może na wyświetlacz, jakie tutaj mamy informacje.
Tak wygląda wyświetlacz. E, przeostrzyło się, no tak trochę słabo. O, teraz lepiej. Jeżeli my tutaj coś klikniemy, to zapala nam się podświetlenie, które w tym wypadku nam troszkę tu ekspozycję. Jak widzicie, mamy zaznaczone odchylenie od osi X i osi Y. Laser jest w stanie poziomować do trzy i pół stopnia, czyli no wiadomo, teraz tutaj mamy jedno z odchyleń dwadzieścia sześć, więc teraz on ma zablokowane wahadła, ale gdybyśmy odblokowali, to absolutnie by się nie wypoziomował. E, teraz tak, przycisk H i V, czyli linie horyzontalne i wertykalne. Tymi przyciskami tak naprawdę możemy gasić sobie te linie. To jeśli chodzi o ten przycisk centralny, to mamy jeszcze funkcję pracy z detektorem. Wtedy linie nam się troszeczkę przyciemnią i możemy pracować z detektorem. Jeśli chodzi właśnie już o parametry, to zasięg tego lasera to dwadzieścia metrów bez detektora, a około trzydziestu, czterdziestu metrów z detektorem. Teraz mamy odpalony laser, bierzemy sobie pilota. Przyciskiem głównym, centralnym możemy zgasić wszystkie linie lub je ponownie zapalić. No i oczywiście podobna sytuacja jak z przyciskami tutaj. Linie horyzontalne możemy gasić, zapalać, wertykalne to samo. Także bardzo fajne uproszczenie. I oczywiście możemy sobie włączyć tryb do pracy z detektorem. Jeśli chodzi o aplikację huepar, to tak naprawdę mm, nie mam jak, jak, jak Wam jej pokazać, ponieważ jest zainstalowana na smartfonie, którym to właśnie nagrywam, ale jest banalna i tak naprawdę ma te same funkcje co pilot. I możemy to robić z telefonu, który połączymy Bluetoothem z urządzeniem. Z tego co wyczytałem instrukcji, laser ma możliwość do połączenia dwóch urządzeń Bluetooth jednocześnie, co znaczy, że możemy połączyć jednocześnie zarówno pilot, jak i telefon y, przez aplikację huepar, przez Bluetooth i nam to i to będzie działać równocześnie. Dobrze, słuchajcie, wykonamy sobie standardowy test e, poprawności wskazań lasera, czyli zaznaczymy sobie linię górną i dolną i będziemy obracać laser o dziewięćdziesiąt stopni. Jak widzicie, ściana niestety trochę niewyjściowa, ale to dlatego, że starałem się znaleźć jak największą odległość u mnie w piwnicy. Laser jest w jednej piwnicy i tutaj przez otwór w drzwiach jest e, rzucony na drugą piwnicę, taką troszeczkę nieużytkową, i osiągnąłem tutaj dziewięć metrów. Niestety dziesięć metrów nie udało mi się tutaj osiągnąć, no ale trudno, dziewięć metrów też jest ok. Zaznaczamy sobie linię ołówkiem. Linie już na dziewięciu metrach oczywiście są troszeczkę grubsze, więc też ołówkiem zaznaczam to tak. Staram się mniej więcej oczywiście na środku linii, ale robię tą linię troszeczkę, tą, to zaznaczenie troszeczkę grubsze. Lecę teraz do, do lasera i robię pierwszy obrót o pierwsze dziewięćdziesiąt stopni. Dobra, pierwsze dziewięćdziesiąt stopni mam zrobione. Zobaczymy, jak sytuacja wygląda. Ogólnie powiem Wam, że jak oglądałem test laserów, to bardzo często dolna linia strasznie odbiegała. Z górną było różnie, ale raz lepiej, raz gorzej, ale dolna była czasami fatalna. No i teraz po pierwszych dziewięćdziesięciu stopniach, nie wiem, czy Wy to widzicie, postaram się to troszkę Wam przybliżyć, może będzie lepiej widać, tylko też zoomy nie są takie świetne w, w telefonach. O, nawet jest ok, czekajcie, bo zgubiliśmy jedną linię. O, i tak sobie zostawimy. I obie linie, zarówno górna, jak i dolna, troszeczkę uciekły do góry. Teraz spróbuję sobie sprawdzić, ile mniej więcej tutaj sobie ustawimy. No, powiem tak, milimetr.
Półtora. Milimetr półtora, jeśli chodzi o dolną. Bardziej skłaniam się ku półtora milimetra. Górna milimetr. Idę zrobić kolejne dziewięćdziesiąt stopni. Ok, mamy drugie dziewięćdziesiąt stopni. Teraz linie są troszeczkę niżej od zaznaczenia. Już spróbuję to. Teraz dolna linia wypada troszeczkę lepiej i odchył jest, tak powiem Wam, no półtora milimetra. Natomiast jeśli chodzi o linię górną, to mamy dwa milimetry. Chociaż ciężko jest powiedzieć, bo linie już troszeczkę są, też bym raczej powiedział półtora, dwa, coś takiego, ale raczej półtora. Linie już są troszeczkę po prostu grubsze, to moje zaznaczenie ołówkiem też jest troszeczkę grubsze i tak ciężko to precyzyjnie oszacować. Idę zrobić kolejne, e, obrót, kolejny obrót o kolejne dziewięćdziesiąt stopni. Ok, mamy kolejne dziewięćdziesiąt stopni, czyli teraz mamy dwieście siedemdziesiąt i słuchajcie, sytuacja się poprawiła. E, górna linia jest praktycznie idealnie na zaznaczeniu, pół milimetra wyżej i w zasadzie dolna tak samo, może pół milimetra wyżej. Idę zrobić ostatnie dziewięćdziesiąt stopni. Ostatni obrót. Linie na bardzo, na bardzo podobnym poziomie, górna i dolna, delikatne odchylenie do góry, w sensie, że linie są wyżej o no, pół milimetra tak naprawdę. Sprawdźmy sobie tą. Tak, coś takiego. Czyli zrobiliśmy cztery pełne obroty i tak to wygląda. A teraz sprawdźmy sobie, e, jakie dane podaje producent w instrukcji, jeśli chodzi o odchylenia. No i słuchajcie, według instrukcji producent podaje, że na dziesięciu metrach odchylenie to plus minus trzy milimetry. dziesięć metrów nie udało mi się uzyskać, uzyskałem dziewięć metrów, ale za to odchylenie było milimetr półtora. Także wydaje mi się, że to jest rewelacyjny wynik. Kolejną rzeczą, którą sobie sprawdzimy, jest oczywiście widoczność lasera na zewnątrz. I teraz słuchajcie, laser jest oddalony, zasłoniłem sam linię, laser jest oddalony o dokładnie metr osiemdziesiąt. Na razie linia jest widoczna, oczywiście nie jest tak dobrze widoczna jak w pomieszczeniu, co jest oczywiste. Będę się stosunkowo oddalał z laserem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To jest metr osiemdziesiąt. To są trzy metry, już troszeczkę słabiej, ale ciągle jest ok. Muszę to Wam pokazywać pod kątem, bo sam zasłaniam oczywiście wiązkę lasera. Mamy równe cztery metry. Wiązka jest widoczna, ale już słabiutko. Natomiast to jest pięć metrów. O, ja gołym okiem, szczerze mówiąc, jeszcze ją ciągle widzę. Linia jest tutaj. E, telefon też nie chce łapać ostrości na tym, na białej kartce. E, w smartfonie już nie za bardzo, powiem szczerze. Nie wiem, jak to wyjdzie w filmie finalnie. Po przyłożeniu jeszcze kartki, e, znaczy kartki, tej płytki jest całkiem ok, tylko muszę to zrobić tak, żeby nie zasłonić lasera. E, stanę sobie z drugiej strony.
O, teraz to też ogólnie lepiej widać. Widzicie zarówno na kartce papieru, jak i po, przełoże-, po przyłożeniu. O, widzicie teraz na tej zielonej płytce dużo lepsza widoczność wtedy. Czyli z płytką jeszcze byśmy coś tam wyciągnęli. Jeśli chodzi już o samą widoczność, e, typowo bez żadnych wspomagaczy, no to te pięć metrów jest, myślę, maksymalne, co na zewnątrz możemy, e, jakoś pracować. Dobra, słuchajcie, teraz test, którego oczywiście troszeczkę się obawiam, czyli próba, e, z zachlapaniem, ale nie po to dostaje się sprzęt do testów, żeby go gdzieś schować do szafy i tego nie sprawdzić. Laser, jak widzicie, jest włączony w trybie poziomowania. No to co, próbujemy. No wygląda na to, że wszystko działa. Oczywiście jest to I P pięćdziesiąt cztery, czyli nie na jakieś tam potworne zanurzenia i tak dalej, typowo na zachlapanie, co oczywiście nam pomoże z pracą w deszczu z takim laserem. No co, ja tak naprawdę muszę go sobie zostawić do wyschnięcia i potem jeszcze sprawdzić, czy nic tutaj się nie, nic nie uległo uszkodzeniu. Po kilku minutach oczywiście laser działa, jednak do tej pory nie odparowały jeszcze krople, e, tutaj ze szkiełek. I jak widzicie tutaj na ścianie mamy takie piękne artefakty. Poczekam, aż to wszystko odparuje. Dobra, wszystko już mi odparowało. Tak naprawdę tylko tutaj, e, na górnej wiązce lasera było troszeczkę zaparowane, no bo jakby nie było, polewałem laser z góry, więc tam też najwięcej wody się dostało. Odpalimy sobie laser, tylko pokażę Wam, że wszystko działa, że nie ma już żadnych artefaktów. Oczywiście laser pracuje, włączony w trybie samopoziomowania, wszystko działa. Wiązki czyste, nie ma żadnych, e, artefaktów, tak jak wspominałem. No i dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie już do jakiegoś, e, podsumowania. A więc tak, nie ukrywam, że przed tym testem obejrzałem sobie sporo testów różnych laserów chińskich w różnych cenach, między trzysta a pięćset złotych. Obejrzałem sobie też testy tego lasera, e, na zagranicznym, na zagranicznych kanałach różnych twórców na YouTubie. I powiem szczerze tak, e, często na zagranicznych kanałach nazywali go jako killer w swojej, e, cenie. No i tak szczerze mówiąc, z tego co tutaj oglądam, to tak jest. Słuchajcie, przypominam cenę na Allegro, na oficjalnym profilu huepar jest to, e, siedemset pięćdziesiąt złotych i przeważnie wiecie, jest to tak, że coś gdzieś za granicach, za granicą w Stanach kosztuje mniej niż u nas w Polsce. Jednak tutaj nie wiem, o co chodzi. Ten laser, z tego co widziałem na zagranicznych stronach, potrafi kosztować tysiąc złotych i w górę, jeśli chodzi o zestaw, o taki zestaw. U nas to jest siedemset pięćdziesiąt złotych, co w ogóle wydaje się jeszcze, e, dodatkowym atutem. I teraz tak, e, kiedyś testowałem na moim kanale taką Dedrę. Kto nie pamięta, kto nie oglądał, może sobie znaleźć na moim kanale ten film. I słuchajcie, ogólnie teraz tak, tylko pokrótce. Ta Dedra jest dwa D, ma dwie wiązki lasera. Jej wyposażenie to tak naprawdę, e, ta zielona płytka, e, materiałowa torba i uchwyt, do którego jest tutaj zamocowana i to wszystko. I ta Dedra kosztuje około osiem, osiemset złotych.
Jeżeli przyrównamy to, mamy cztery D, cztery wiązki lasera, mamy walizkę, mamy dwa, moż-, dwa możliwości zasilania, czy to akumulatorem wbudowanym w zestawu, czy to bateriami. Mamy dużo lepszy uchwyt, mamy dodatkowe akcesoria jak ten podnośnik, windę taką mini, jak pilot zdalnego sterowania, jak aplikację Bluetooth. No i mamy wodoodporność i tutaj metalowe obudowy wiązek laserowych. No i kosztuje siedemset pięćdziesiąt złotych. No słuchajcie, Dedra oczywiście działała bardzo dobrze, wypadła na moim teście bardzo fajnie, podczas mojego użytkowania gdzieś tam potem też nie miała żadnych problemów. No i ogólnie te wszystkie bajery, akcesoria byłyby niczym, jeżeli laser nie byłby celny. No i słuchajcie, na tym naszym teście, który sobie zrobiłem na dziewięciu metrach, wypadło to naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Dlaczego mówię bardzo, bardzo dobrze? Ponieważ, tak jak mówię, obejrzałem sobie sporo testów laserów i okej, powiecie, że da się znaleźć laser innych firm, popularnych u nas na YouTubie dużo testów było różnych laserów i powiem szczerze, że te lasery tam czterysta pięćset złotych kosztują, więc są zauważalnie tańsze od tego. Ale z, na pewno znajdziecie sobie test, jest taki popularny test, ma siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, gdzie ktoś przetestował bardzo dużo laserów i słuchajcie, tam w tych tańszych laserach potrafiły mu na dziesięciu metrach wyjść odchyłki od linii, jak obracał laser cały czas o dziewięćdziesiąt stopni, o ponad centymetr. Tam dobijał chyba do jedenastu do trzynastu milimetrów, kurczę, naprawdę duże już wartości, gdzie tutaj miałem milimetr półtora. Więc według mnie to jest najważniejsze, a skoro tutaj mamy taką precyzję, to już tak naprawdę co tam mamy w zestawie, zawsze coś można sobie dokupić, a tutaj zestaw jakby nie było mamy bardzo spory i myślę, że wszystko, oczywiście oprócz statywu, bo widziałem też zestawy ze statywem jakimś takim małym, ale statyw to już wedle uznania, nie każdy potrzebuje statyw, niektórzy, niektórym bardziej wystarczy ta tyczka, jak na przykład robią sufity podwieszane i tak dalej. Oczywiście ja jak zwykle na swoich filmach raczej w podsumowaniu unikam zwrotów typu polecam, nie polecam. Bardziej mi zależy na tym, żebyście po prostu zobaczyli, jak laser działa w praktyce. Tu w tym przypadku też oczywiście takie rzeczy jak przetestowanie tej e, odporności na zachlapania, pokazanie zestawu i myślę, że taki film może dla Was być pomocny tak naprawdę, jeśli chodzi o podjęcie wyboru. Na ten film to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!